Sprawa zwolnienia z pracy kościelnego Jana Cegły trafiła na obrady sesji Rady Powiatu i do Sądu Pracy. Tam zawarto porozumienie, ale były już kościelny musi otrzymać odszkodowanie. Zgodnie z kodeksem pracy, aby zwolnić z pracy osobę, która w samorządzie sprawuje funkcję radnego, pracodawca musi uzyskać zgodę Rady. Jan Cegła, który jest członkiem Rady Powiatu, był do tej pory także zatrudniony na 1/2 etatu jako kościelny w parafii Świętego Marcina w Kępnie. Swoją pracę wykonywał 14 lat. 31 października minionego roku otrzymał 3-miesięczne wypowiedzenie z pracy. Przed sądem pracy w Kępnie domagał się przywrócenia do niej. W czwartek odbyła się rozprawa, podczas której zawarto ugodę z proboszczem księdzem Jerzym Palpuchowskim. Parafia musi kościelnemu jednak wypłacić odszkodowanie w wysokości 3-miesięcznej pensji.
W sądzie pracy złożyłem wniosek, pozew na parafię, którym zarządcą jest ksiądz proboszcz. I tam w ogóle ksiądz proboszcz złożył też taki wniosek, w którym kategorycznie pisał, że jest niemożliwe przyjęcie mnie do pracy. I w wyjaśnieniach, które składał sądowi, też to tak wynikało z tego. Więc zadałem sądowi pytanie, jakie jest inne wyjście z tej sprawy, jak to dalej można zrobić. Sąd powiedział, że można ugadać się i odszkodowanie prosić. No, przystałem na taką propozycję, ponieważ praca, nie wiem, czy by była przyjemna w tej sytuacji, w tym zakładzie i po prostu podjąłem decyzję, że przyjąłem odszkodowanie, doszło do ugody, podpisaliśmy taką ugodę i będzie wypłacone odszkodowanie z tego tytułu. Tak, w dniu wczorajszym.
A mimo zawarcia ugody stosowną uchwałą, opinię wydała także Rada Powiatu. Po przeanalizowaniu sytuacji radni niemal jednogłośnie stwierdzili, że nie ma podstaw, aby radny Jan Cegła otrzymał wypowiedzenie z pracy jako kościelny. Tylko radna Jolanta Jędrecka wstrzymała się od głosu. Radny Jan Cegła powiedział Radiu Sud, że po uprawomocnieniu się wyroku zamierza całą sytuację przedstawić biskupowi. Ksiądz proboszcz Jerzy Palpuchowski nie chciał sprawy komentować. Jak powiedział Radiu Sud Jan Cegła, wypowiedzenie z pracy otrzymał także drugi kościelny oraz pani sprzątająca kościół. Oni także chcą domagać się swoich praw w sądzie. Kilka miesięcy temu z pracą w kościele Świętego Marcina pożegnał się organista Antoni Janaszewski.